W Starostwie Powiatowym w Jaworze powołano Społeczny Komitet Fundatorów Sztandaru dla Komendy Powiatowej Policji w Jaworze. Podpisano także akt powołania Społecznego Komitetu Fundatorów Sztandaru. Na przewodniczącego komitetu wybrano starostę Stanisława Laskowskiego, a na jego zastępcę inspektora Bogdana Kujawiaka, na skarbnika Dariusza Subocza, skarbnika powiatu. W skład Komitetu Fundatorów Sztandaru weszli także burmistrzowie i wójtowie powiatu oraz przedstawiciele pracodawców. Od tego dnia rozpoczęły się wymagane procedury. Za pośrednictwem komendanta wojewódzkiego Policji we Wrocławiu został złożony wniosek do ministra spraw wewnętrznych o nadanie komendzie sztandaru. Utworzono także specjalne konto na wpłaty i wystąpiono do marszałka województwa dolnośląskiego o wydanie zezwolenia na przeprowadzenie pieniężnej zbiórki publicznej na terenie województwa dolnośląskiego. Na kolejnym posiedzeniu Społecznego Komitetu Fundatorów Sztandaru komendant powiatowy Policji w Jaworze inspektor Bogdan Kujawiak poinformował o aktualnym etapie przygotowań i wyborze pracowni, która wykona sztandar. Ustalono także, że na stronach internetowych wszystkich samorządów gminnych będą pojawiać się bieżące informacje o pracy komitetu. Najpoważniejsi darczyńcy zostaną uhonorowani specjalnym podziękowaniem podczas oficjalnych uroczystości oraz informacją o wsparciu finansowym i organizacyjnym w mediach i folderach okolicznościowych wydanych z tej okazji. Członkowie komitetu wyrażają również nadzieję, że dzięki pomocy wielu osób i instytucji inicjatywa ta zostanie uwieńczona sukcesem. Uroczystość przekazania sztandaru nastąpi dwudziestego lipca podczas Święta Policji.